Siemano, dzień dobry, 5 rano. Kto wstaje do pracy? No chodź, chodź, idziemy. Chodź, Roki. Pakistańskie disco. Pakistańskie disco. La la la. Kurwa, jak... O, Trele Morele, siema. Co ty nie możesz spać, czy co do cholery? Mati, piąta. Mati, weź się ogarnij. Piąta jest. Czego mnie budzisz? Siema, siema. Witam. Halo, halo. Au. Siemano. Rano wstaję, bo do weta z królikiem lecę. A, to dlatego. A co tam królikowi dolega? Seba go dorwał, czy co? Co to się <laughs> dzieje? A nic, nic. Więc zostaję bez snu. A, dobra. Czyli też spać ci królik nie daje, czy co? Gdzieś tam się dzieje ze zwierzętem. Ze zwierzęciem. Kurwa. Czekajcie, muszę się... Kurwa mać. Kaptury, to wszystko tam. Z rana tak chłodniutko. No. Andrzej. Siema. Seba ci oddał tą kasę już, czy nie? Pamiętajcie, kto rano wstaje, ten się może dłużej opierdolić. No dokładnie. Jest takie coś. Co tam? O, siema Wawa, siema. A nic, nic. Mówię tak. Roki chciał wyjść na dwór, no to mówię, zrobię wam niespodziankę rana. Trele Morele był pierwszy, no. Wyszedłem se z Rokim. No. Cześć Roki, jak tam się czujesz? No cześć, no cześć rano, no. No dzień dobry. A kto to tak rano wstaje? <laughs> No panowie, panowie, czy wszystko gra u was?
Dawaj na dworzec PKP, zatrzymy Menela. Seba koczuje na dworcu damskim. Wątpię. Tam już jest ten poczekalnia w Skierniewicach jest zamknięta. Tak jak wczoraj mówiłem, dworzec tymczasowy został już zamknięty, nie ma do niego wejścia. Już jest normalnie dworzec po remoncie otwarty, więc jak znamy Sebę, to pewnie tam śpi, ewentualnie w jakiejś bloku w klatce. No. A Roki jak widać, że trochę jest niż wczoraj. No jest, no wiesz. Dał pospać, no dał przespać tą noc. Teraz go tam złapało na bombę, więc wybiegliśmy. No. Więc idę jeszcze dzisiaj z nim powtórzyć te zastrzyki. No i zobaczymy, co tam. Mam nadzieję, że wyzdrowieje jak najszybciej, już go tak nie będzie bolał brzuch ani nic. No. Co tam, Wiśnia, do roboty? Nie, nie, jeszcze nie. Jeszcze nie do roboty. No, jeszcze nie. A ty jak tam? Powinni w tych Skierniewicach postawić hotel nie mały, ale duży, żeby tam mogli bezdomni sobie mieszkać, dostawać jedzenie, Netflixa, a wszystko, co jest potrzebne do życia. No tak, od razu, nie? No, jeszcze taki hotel sześciogwiazdkowy, jacuzzi, basen, kurna, restauracja 24 na dobę, najlepiej darmowa dla nich. I kurna, nie wiem. I co tydzień dostawa nowych ubrań. <laughs> Najlepiej, nie? Najlepiej. Najlepiej tak by było dla nich, nie? No. Oj, dzisiaj, a czekaj, co jest dzisiaj? Czwartek. Tak? Czwartek? Tak. Później, tak bardziej, nie wiem, południa się przejdę dla was, to pójdziemy zobaczyć ten nowy dworzec, jak tam wygląda, nie? Czy już koczują tam menele? Czy nie? Zobaczymy, co zaoferowali nam po dwuletnim remoncie w Skierniewicach. No i alkohol za darmo. A, no i alkohol w gratisie, no dokładnie. Tak myślałem, Szweda.
Odpali się dziś na kacu. Będzie... Siema, co tak szybko? Siema, Dark. Jak szybko? A, no. I przejrzałem tego reuploada od Sajuczan wczoraj, jak Seba się odpalił, że niby mu znowu kasy brakuje do dopłaty do hotelu, że kasę zostawił tam. Już to widzę, jak on kasę dostał, jak on wiedział, że tej kasy może nie dostać. Mhm. No. Dobra ściema, kurwa, dobra ściema. Co za kurna. Ja nie rozumiem tego chłoptasia. Ale dobra. Ajajaj. Dostał 4 dychy, jeszcze żebrał 2 dychy, bo że mu brakuje, no. No i ten Sebuś, ten Sebuś. No. Aj. Trzeba by się z pieniędzmi nie został. O, dokładnie. Seba by się z pieniędzmi nie rozstał. A on powiedział wczoraj, że zostawił wszystkie pieniądze i miał przyjść jak najszybciej i dopłacić. Mhm. Już to widzę, jak on tam zostawił 50, nie, 50? Nie, 40 zł zostawił i 20 jeszcze miał dopłacić, nie? No. Mhm. Tak. I na pewno zapierdalałby z powrotem do centrum, żeby te pieniądze odzyskać. No, dokładnie. Każdy normalny wie, że w chuja wali. Wszystko przez pakiet Pax 3, 4 dyszki. No, 4 dyszki to jest kurna, to też nie jest, wiesz. Ja tam, no chyba, że to prawda, to co na OLX-ie jest. Kwatery, te pokoje do wynajęcia za 6 dyszek doba, bo znalazłem. Znalazłem też tańsze, ale nie wiem, czy on naprawdę... Roki, odejdź stamtąd, no co ty robisz? No. Wstałeś tak rano szukać sobie? Nie, no gdzie? Z Rokiem wyszedłem. Kończę właśnie live'a i później się jeszcze odpalę. No. Po prostu Rokiem chciał wyjść się załatwić, więc wiesz, jak się poddrażnił tam jelita i tak dalej. Stój, stój. To po prostu go jeszcze tam coś tam łapie od czasu do czasu, ale już nie jest tak, jak było 2 dni temu, że kurna co chwilę musiałem z nim lecieć, bo nie wytrzymywał, jeszcze wymiotował wtedy, nie? A teraz już nie wymiotuje, więc jakaś poprawa jest, nie? Są takie wieloosobowe pokoje nawet po 35 zł. No co? No. Tylko z tego, bo ja je znalazłem i mu pokazywałem. On mówił, że dzwonił i mówili, że są zajęte, nie? No, ale ile w tym prawdy, to nie wiem, nie?
Wiśni, co z tym listem sądu, kiedy idzie uszaty siedzieć? Wawa, nie wiem nic, nie wiem. Się wszystko w praniu okaże. Jak Seba totalnie zniknie na bardzo długo, w ogóle się nie będzie odpalał, no to wtedy będziemy pewni, że po prostu przyjechali po niego i go zabrali, nie? A jak nie będzie, no to znaczy, że może po prostu plotka powiedziana taka, wiesz, z dupy, na szybko wymyślona, że przyszedł list sądu, to wujek pomyślał, że już go zamykają i po prostu tyle. A wcale go nie czytał, nie? No, więc nie wiem, zobaczymy. Wszystko w praniu się okaże. Że daje 35 zł i ci dają kojo do spania, to nie jest. Trzeba dzwonić i się pytać. No ja wiem. On woli przechlać kasę i spać na podłodze. Ja wam to wczoraj już mówiłem. Już wczoraj, jak zadawałem mu na live'ie pytania, Seba, ile za hotel, ile za hotel? To robimy, kurna, akcja hotel, nie? Ty, ja, no, poświęciłbym się, zorganizowałbym tą kasę, poszlibyśmy, powiedzieli jaki hotel, choć nie wiem, czy warto, bo wtedy by mogli nas wyjebać, ale no, chciałem zrobić akcję Glovo, nie? No. A Seba w ogóle unikał tematu odpowiedzi, czyli nie wiedział, ile za hotel i tak dalej, nie? No. A on pewnie w piwnicy teraz siedzi albo na dworcu nowym. No i to jest cały Seba, nie? Hejka, hejka, Lena. Dobry dzień, dobry dzień. Dobra, widzowie, mykam na chatę. Tak za chwilę pogadaliśmy, tak było, pytałeś się. No tak było, pytałem się. Dokładnie. A Seba milczał i udawał, że nie widzi. Dlatego pytałem się widzów, czy widać to, co piszę, bo myślałem, że już mnie zbanował, bo za dużo spamingu robiłem pytaniami Seba, ile za hotel, Seba, ile za hotel, nie? No i unikał, bo on chuja wiedział, ile za hotel, bo nie miał żadnego ogarniętego i tyle. No. Chciał po prostu wydoić z ludzi jak najwięcej kasy, żeby sobie mieć na żarcie, kino i jakieś tam inne pierdoły. Typowe zagranie z Szwedzika, nie? No. Dobra, trzymajcie się. Do potem nie będę wam już dupy zawracał. Pa, pa.